Ma też drugi aspekt odpowiedzialności i wzajemnego szacunku. I tu odnoszę się do tej właśnie, do pana Grzegorza Brauna z prośbą o założenie maseczki.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Szanujmy się, tak, szanujmy się wzajemnie.
Uważaj na szantażystów. Właśnie będąc odpowiedzialnym za drugiego człowieka, za tych, którzy zastraszeni bali się przyjść do lekarza, za tych, którzy odbili się od drzwi szpitali i umarli. Nie mam prawa firmować własną twarzą kłamstwa, przez które oni umierają i chorują. Nosząc tą maskę i dając się moralnie zaszantażować poprzez przewrotne zarzucanie mi winy i nieodpowiedzialności, przyłączam się do tego kłamstwa. Swoim zachowaniem je potwierdzam. To nie jest zwykłe założenie maski. To jest potwierdzanie kłamstwa, które zabija. I to, że zabija, to jest fakt, a nie niesprawdzona teoria, bo to oni przewrotnie zarzucając nam teorie spiskowe sami opierają się na zgadywance, na teorii. Uważaj na szantażystów. Są pewne techniki pozwalające zagłuszyć nawet najtwardsze logiczne argumenty, które podważają twoją wersję sytuacji. Teraz mamy taki czas, w którym są one bardzo często wykorzystywane. Czas społecznego niepokoju, emocji, rozstroju, strachu sprawia, że pewne manipulacje są bardziej skuteczne niż zazwyczaj. Teraz właśnie mamy taki czas. Stąd też w przestrzeni publicznej, w mediach, ale i w relacjach prywatnych pomiędzy ludźmi często możemy spotkać się z niezwykle krzywdzącymi, ale skutecznymi manipulacjami. Pierwsza z nich – szantaż moralny.
Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. No z przykrością muszę stwierdzić, że pan poseł nie stosuje się do zaleceń i nie ma maseczki. To bardzo przykre, że nie dba pan o posłów i pracowników Sejmu.
Pani marszałek czcigodna.
Chcąc kogoś zmusić do wykonania chcianych przez nas czynności, do określonego zachowania, zamiast argumentować i przekonywać go do tego, by tak się zaczął zachowywać, trzeba go zaatakować oskarżeniem, odwołaniem się do jego, do odpowiedzialności za bliźnich, trzeba mu zarzucić winę, wystarczy mu pokazać, jeśli tego nie zrobisz, to będziesz winny, że ktoś tam będzie chory, że będzie umierał.
Działa. Ludzie czują się naprawdę przynagleni, niezależnie od tego, czy to, co jest rzekomo podane jako wina, rzeczywiście taką jest. Przykład? No te maseczki. Żeby zrozumieć, dlaczego to obwinianie jest nieuprawnione, bo proszę zauważyć, ono nie jest udowodnione, ono jest założone jako oczywistość, że brak noszenia maseczek, brak tej maseczki jest jakąś winą. Tymczasem mamy tutaj do czynienia z kolejną manipulacją, obracaniem kota ogonem, czyli z wymaganiem tłumaczenia się od tego, kto zachowuje się normalnie, czyli tak jak dotąd, jak zastaliśmy świat, gdyśmy na niego przyszli, tak ludzie chodzili bez masek i żeby odejść od tej normy, trzeba mieć jakieś twarde dowody. A brak tych dowodów w zestawieniu z zarzutem kolejnym jest przykładem następnej manipulacji, metody obracania kota ogonem, zwanej inaczej metodą złodzieja, co najgłośniej wrzeszczy łapej złodzieja, żeby odwrócić uwagę od siebie. Tak. Proszę bowiem zauważyć, że to rzekoma skuteczność noszenia maseczek i jej lepszość niż nienoszenie jest tutaj niesprawdzoną teorią. Tymczasem tych, którzy na to zwracają uwagę, powołując się na badania, na przykre konsekwencje związane z tym noszeniem, tych się obwinia o teorie spiskowe. Tymczasem <laughs> oni podają fakty. Ludzie umierają, bo nie zostali przyjęci. Pojawia się zastraszenie, które wcześniej przed sytuacją pandemii było podawane przez lekarzy jako jedna z przyczyn obniżenia odporności, czy nawet zwykłych reakcji panicznych, które powodują problemy.
Panie premierze.
Panie
Tak, z oddychaniem i z sercem. Co się wszystko ze sobą nakłada razem z sytuacją ekonomiczną, która również nie pozwala uzyskać pieniędzy na to, żeby mieć się za co leczyć na rozmaite inne choroby, tak. Faktem jest też to, że wiele ludzi zostało nieprzyjętych do szpitala i umarło na choroby takie, na wyrostek robaczkowy, na jakieś obrzęki. I znamy takie przykłady z naszych wiosek, miast i od naszych znajomych rodzin. I to się ignoruje. I tych, którzy wskazują na te przykłady, zagłusza się przewrotnym zarzutem, że to oni szerzą teorie spiskowe, tymczasem nie. Oni podają fakty. Natomiast rzekoma skuteczność na skalę ogólną lockdownów i masek to jest niesprawdzona teoria, a więcej, teraz, kiedy mamy już pewne dane związane z tym, że wzrosła ilość zgonów, z czego większa część to nie zgody na COVID, nawet już abstrahując od błędów metodologicznych w tych statystykach covidowych, tego, że ich Nie wiadomo, ile tego jest. Wiemy już, że większość zgonów z tej puli zwiększonej ilości to zgony z powodów innych chorób, co pokazuje niestety trafność przewidywań tych lekarzy, badaczy, którzy mówili, że lockdowny, maski spowodują strach, sparaliżują służbę zdrowia i przyczynią się do tego, że ludzie nie będą przychodzić do lekarza, w konsekwencji w pewnym momencie zaczną umierać na nieleczone choroby, po drugie umierać na konsekwencje ekonomiczne, psychiczne, tak, odpornościowe. To wszystko siłą rzeczy osłabienie odporności, zdrowia, możliwości leczenia, blokowania leczenia, w pewnym momencie poskutkuje zwiększoną liczbą śmiertelności i to jest gorsze niż śmierć z powodu wirusa.
Panie pośle, mam do pana, ale posłuchajcie państwo, naprawdę. Mam do pana serdeczną i uprzejmą prośbę. Jest dobra atmosfera, jest pan premier, będzie zaraz odpowiadał. Byłby pan tak łaskaw i założył maskę? Bardzo pana o to proszę.
A propos, panie marszałku, panie premierze, pan się orientuje, jakiego typu urządzenie założyli panu na twarz pana współpracownicy?
Czy pan mnie słyszy?
To a propos, panie marszałku.
Czy mogę pana serdecznie i uprzejmie jeszcze raz poprosić o to? Pan się nie ośmieszy w ten sposób. Pan będzie taki sam jak my. My nie jesteśmy źli. Czy panu mam pożyczyć maskę? Niech pan, proszę pana, ale jest poważna atmosfera.
Zechce pan, panie marszałku.
Jest premier polskiego rządu. Dopuściłem do dyskusji. Wszystkie kluby zajęły stanowiska. Mogę pana naprawdę uprzejmie o to prosić? Czy pan Korwin-Mikke, którego szanuję, czy mogę pana prosić o pomoc? Niech pan mi pomoże. Proszę pana jak kolegę posła, starszego ode mnie, którego szanuję. Mógłby pan panu posłowi Braunowi dać maskę? Niech pan to zrobi.
Czy ja mogę zabrać głos, panie marszałku?
Tak jak pan zabierze maskę.
Można?
Ale niech pan założy maskę.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę pana, ale pan jest wyłączony. Naprawdę pana proszę. To nie jest... Pan jest ode mnie mądrzejszy i rozsądniejszy. Proszę pana o rozsądek. Znamy pana książkę, jest cudowna. Mógłby pan założyć maskę? Czy pan mógłby nas nie ośmieszać? Ja wszystko biorę na siebie. Ja pana serdecznie za wszystko przepraszam. Niech pan założy maskę i niech pan założy, niech pan powie, bo może pan Korwin-Mikke zajmie stanowisko.
Czy mikrofony są już włączone?
Nie. Dobrze. Panie premierze, przepraszam pana za zaistniałą sytuację. Czy będzie miał pan ochotę zabrać głos i odpowiedzieć klubom?
Panie marszałku, proszę o podstawę prawną pańskiego działania.
Dziękuję. Bardzo serdecznie proszę. Bardzo, bardzo proszę. Czas się panu skończył. Bardzo proszę pana premiera. Panie premierze, zapraszam serdecznie. Nie musimy się ośmieszać, naprawdę. Jeszcze raz pana proszę, chce pan zabrać głos? Niech pan zobaczy, nikt na pana nie krzyczy po raz pierwszy. Nikt nie straszy karą finansową. Proszę pana jak mężczyzna mężczyznę.
Proszę o głos.
Proszę założyć maskę.
Proszę o głos, panie marszałku.
Nie, nie. Jeżeli pan nie założy maski, nie będzie miał pan głosu.
Wykonywanie mojego mandatu. Działa pan niesprawnie, bezprawnie.
Tu jest podstawa prawna.
Gdzie?
Czwórka, posłowie są obowiązani.
Proszę pana, podstawą prawną jest decyzja pani marszałek Sejmu, artykuł 4. Posłowie przebywający podczas obrad w salach, o których mowa w paragrafie pierwszym, obowiązani są do zakrywania ust i nosa przy pomocy odzieży lub jej części, maski, maseczki albo przyłbicy.
Głosu decydującego.
To jest podstawa prawna. Mogę jeszcze raz pana uprzejmie prosić? Czy mógłbym prosić pana Nestora Korwin-Mikke o pomoc w tej sprawie? Ktoś u was musi mieć rozum, panie pośle. No dobrze, panie premierze, przykro mi po prostu. Proszę pana o chwilę jeszcze. Mam ogłosić przerwę, panie pośle? Proszę państwa, panie premierze, jeszcze raz pana przepraszam, ogłaszam minutę przerwy.
Proszę o głos, panie marszałku. Proszę o głos.
Minutę przerwy, a pana serdecznie, pana premierze, proszę, żeby pan pozostał. Bardzo proszę. Ale proszę posłów i posłanek, ja sobie dam radę. Ja pana jeszcze raz proszę. Reprezentuje pan Konfederację.
Uprzejmie proszę o głos, panie.
No niestety.
Wykluczenia. Tu jest też ta druga 2A, jakby, że narusza powagę. To jest
A to jest, która jest gorsza? To jest najgorsza.
jak to, to jest od razu kara.
To.
A tu jest po kolei gdzieś aż do wykluczenia z obrad.
Panie pośle, wznawiam obrady. Zaczynamy to, co pan lubi najbardziej. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. W przypadku braku pana reakcji powiem panu następną reakcję.
Proszę o głos, panie marszałku.
Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i uprzejmie Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust.
Proszę o głos, panie marszałku.
4 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Proszę o głos, panie marszałku. Głos mi przysługuje.
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad. Na podstawie artykułu 175 ust. 5 podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń.
Egzemplarz książki, proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie. Panie premierze, szanowni posłowie i posłanki, przepraszam bardzo za zaistniałą sytuację. Panie premierze, zapraszam do dyskusji. Jeszcze raz przepraszam uprzejmie. Proszę państwa, bardzo dziękuję serdecznie. Jeżeli państwo pozwolicie, to mam taką krótką refleksję. Ona, panie premierze, szczególnie do pana to mówię również. Niech pan zobaczy. Można tak to zorganizować, że pan w pełnym szacunku przedstawia swoje zdanie, a kluby w pełnym szacunku przedstawiają swoje zdanie. Może być Sejm pełen dyskusji, może być Sejm normalny, bez służby marszałkowskiej i bez Straży Marszałkowskiej. I jeżeli to mi się udało zrobić razem z państwem,
Dalej, kolejna metoda to konstruowanie chochoła. Jeżeli ktoś podaje tego typu fakty, które podważają naszą teorię i nasze obwinianie tego kogoś, to my możemy w odpowiedzi polemizować nie z tym, co on rzeczywiście powiedział, tylko przypisać mu jakieś absurdalne stwierdzenie, które no łatwo obalić. To jest takie konstruowanie chochoła, którego łatwo obalić. Znaczy na przykład powiedzmy, że on neguje istnienie wirusów, czy neguje istnienie osób chorych, czy jeżeli na przykład zachorował, no tam był w szpitalu, dusił się i tak dalej, to a widzisz, widzisz, a jednak, a ty mówiłeś, że maski nic nie dają. No tak, tylko że to, że zachorował, nie znaczy, że maski cokolwiek dają. Wręcz przeciwnie, akurat takie argumenty padały w przypadku na przykład posła Artura Dziambora, który zachorował dopiero wtedy, gdy po pierwsze najpierw był na kwarantannie, kiedy nic mu się nie działo, no i przeszedł, wyszedł i jak wyszedł, to już chodził w tych maseczkach, jak nakazano, wszyscy wokół niego w maskach, tych, tak. I dopiero wtedy się poważnie rozchorował, co raczej świadczyłoby, jeszcze nie świadczy, co jest już pewną przesłanką ku temu, by wziąć pod uwagę, że może jednak te maseczki takim osobom, które mają astmę, problemy z oddychaniem i czy otyłością, szkodzą.
I może to, jak szkodzą, jest gorsze niż to, jak pomagają. Tak na skalę ogólną. I dalej niektórzy mówią, a bo przecież maseczki nie są dla ciebie, tylko żebyś ty nie zaraził innych. No tak, ale to dalej konstruowanie chochoła, bo nie taka jest argumentacja tej osoby, że ona nie nosi maski, bo ona się nie boi zachorować. Nie, nie nosi maski, bo na przykład nie chce firmować swoją twarzą kłamstwa, w wyniku którego siana jest panika, strach, który jest elementem potwierdzania niesprawdzonej teorii, teraz już zresztą obalonej przez te dane, które podałem, że ludzie umierają od tej paniki, paraliżu służby zdrowia. Nie chce firmować tego kłamstwa, tej teorii. Po prostu nie chce brać udziału w kłamstwie, jeżeli ma jego świadomość. Jest taka zasada medyczna primum non nocere i to, co zrobiono, to jest jej łamanie. I ci, co odwracają uwagę od tego argumentu poprzez obwinianie, poprzez skonstruowanie chochoła, wmawianie, że ktoś neguje wirusy i to, że ludzie chorują, jest nieuczciwą manipulacją, niestety bardzo skuteczną, bo ciężko w dyskusji od razu ją wytknąć. Wymieniliśmy tak. Szantaż moralny, łapej złodzieja, konstruowanie chochoła, co tam jeszcze? Kolejną metodą manipulacji jest samospełniająca się przepowiednia. I to już jest nie tylko manipulacja, to jest bardzo szkodliwe działanie. To jest, po pierwsze już wspominaliśmy o tym, łamanie zasady primum non nocere i podejmowanie takich działań, które tylko tutaj medialnie wyglądają na jakieś skuteczne, natomiast które jako niesprawdzone mogą dopiero wywołać wieszczoną chorobę albo mogą być rzekomym lekarstwem, które jest gorsze od choroby. I przed tym przestrzegali eksperci. Jeżeli nie wiemy, czy to działa, to nie róbmy tego. Nie róbmy tego, bo może być gorzej, jeśli to zrobimy. Możemy dopiero wywołać wieszczoną chorobę. To jest metoda strażaka, co podpala las, żeby później go bohatersko gasić i potwierdzić swoją rzekomą wieszczbę, że będzie się paliło. No tak, no będzie się paliło, jak strażak ochotnikom, których swoją charyzmą zwerbował, ponalewał do wiader benzynę zamiast wody i kazał im gasić to tam ognisko, które gdzieś tam się bezpiecznie paliło i było do opanowania. No to <laughs> ogień rozniecili, jeszcze dmuchali, tak. Słyszymy to właśnie na przykładzie pana posła, który tutaj w Sejmie po pierwsze powtarzało się powielokroć z ust różnych marszałków i jego kolegów to wyświechtane zagranie. Pan jest winny, to nie o pana chodzi, pan se może, ale to chodzi o zdrowie innych, które zalicza się do szantażu moralnego. Dalej konstruowania chochoła, definiowania sytuacji niezgodnie z prawdą i opierania na niej zarzutu.
O, właśnie, i to jest kolejna, chyba już czwarta metoda manipulacji, czyli kłamliwe definiowanie sytuacji i opieranie na niej zarzutu, a to definiowanie traktuje się nie jako coś, co trzeba uargumentować, tylko jako oczywiste. I wymaga się od tego, komu się zarzuca, żeby to on się tłumaczył, podczas gdy on się zachowuje normalnie, na przykład chodzi bez maski, a to, co się mu próbuje narzucić siłą i mówiąc, że to jest obowiązek, jest czymś anormalnym. Tak jak noszenie masek tak na co dzień jest anormalne, jest odejściem od normy. To jest czwarta metoda manipulacji. Tutaj na przykładzie pana posła Grzegorza Brauna skutecznie była powtarzana przez różnych ludzi, słyszymy to też na ulicach. Z tym wiąże się też piąta metoda manipulacji. Błędne koło w rozumowaniu. To znaczy w sytuacji, kiedy ktoś wskazuje na to, że ta podana definicja sytuacji kłamliwa, która jest elementem czwartego rodzaju manipulacji, ta traktowana przez większość jako oczywista, ale niczym nieuzasadniona, jako taka zagrażająca temu, że może stać się samospełniającą przepowiednią, że może być gorsza od choroby, że łamie zasadę primum non nocere i domniemania niewinności, czyli te wszystkie wymienione. Że ktoś wskazuje, że ona jest niesprawdzona i wymaga jakichś uzasadnień, to można też, przy okazji konstruując chochoła, zrobić taki myk. I tak ludzie robią, nawet tak bezwiednie w zwykłych dyskusjach. Zagłuszyć jego argumenty i próbować je obalić powtórzeniem tego, co ten ktoś właśnie pokazuje jako wątpliwe i nieuzasadnione i czego uzasadnienia on wymaga. Czyli powtarza się to, co jest przedmiotem sporu. To jest błędne koło w rozumowaniu. Czyli ktoś twierdzi, głupoty gadasz, bo słonie latają na 20 metrów. A kiedy ktoś mu odpowie, zaraz, zaraz, ale jakie słonie, na jakie 20 metrów? To się mówi, a ty głosisz teorie spiskowe, przecież to jest fakt. Różowe słonie latają na wysokość 20 metrów. Każdy o tym wie, że różowe słonie latają na wysokość 20 metrów. No i <laughs> no ja wiem, że ty tak twierdzisz, ale no właśnie to jest coś, z czym się nie zgadzam i czego udowodnienia wymaga. Nie możesz powtórzyć tego, co ja tutaj podważam. Ja wiem, że ty tak twierdzisz. O, albo na przykładzie tej afery covidowej, kiedy ktoś wskazuje na głosy naukowców podważające zasadność lockdownów i pokazujące, że no to nie jest tak, jak oni tam głoszą, że tak jakby wszyscy naukowcy byli zgodni, że potrzebne są maski, że one są skuteczne, że ogólnie pomagają. Przy czym zaznaczę tu, że to nie chodzi o to, że maska tak indywidualnie w jednym przypadku zatrzymuje te kropelki, w których te wirusy się mogą przenosić. No to nie o to chodzi. Nie to jest przedmiotem wątpliwości czy zarzutu. Nie to, że te maski nie zatrzymują kropelek, bo zatrzymują. Problemem jest to, czy to zatrzymywanie kropelek w skali ogólnej, również dla osób bardzo chorych, jest lepsze niż te straty związane z noszeniem maseczek, czyli z blokowaniem tego wymiany gazowej, z infekcjami i tak dalej. Co gorsze, jeśli nie potrafimy, jeśli nie mamy wstępnie tego bilansu, to lepiej zostawić to tak, jak w naturze jest, czyli oddychać. Bo zgodnie z zasadą primum non nocere. Teraz już widzimy, że no konsekwencje jednak noszenia maseczek są. I ktoś taki mówi, ale bo ty mówisz, że bo naukowcy, że maseczki tam te kropelki przenoszą. Maseczki blokują te kropelki, w których rozprzestrzenia się wirus. No nie, no właśnie. To jest przykład tego, że ktoś powtarza to, co ja wiem, że on to twierdzi, tylko że ja podważam po prostu zasadność tej opinii i powtórzenie tej opinii to jest błędne koło w dyskusji. Bo ja właśnie pokazuję, tak, pokazałem takie argumenty, które podważają opinię, że ten fakt, zatrzymywanie kropelek jest rozstrzygający w tej kwestii, czy bardziej wymierne tutaj i ten bilans zysków i strat jest na korzyść jednak chodzenia z odsłoniętą twarzą. Jeżeli ktoś nie potrafi udowodnić, że lepiej jest nosić maski, a nie potrafi, bo to jest tylko po prostu tak założone przez rząd, który po prostu, że tam jakiś naukowiec twierdzi, no tak, ale są inni naukowcy, inni lekarze, którzy twierdzą inaczej. W związku z tym takie jakby traktowanie jako oczywistości, że te maski coś dadzą, to jest manipulacja i proszę odwracanie od tego uwagi twierdzeniem, że tam jacyś naukowcy, bo jakby to była oczywistość, że tak jest, jest po prostu kłamstwem, bo to nie jest oczywistość. Są różne głosy, różne bilansy i to jest też odwracanie uwagi od kluczowego argumentu. Uwaga, uwaga! Grasują po Polsce szantażyści, którzy próbują was obwinić. Nie wierzcie im. Stosują oni stare metody operacyjne różnych służb, polegające na tym, że się czyjeś argumenty i normalne zachowanie zakrzykuje moralnym szantażem, obwinianiem, wmawianiem, że ktoś ma jakąś winę, jak zachowuje się normalnie i traktowaniem tych oskarżeń jako coś oczywistego. Tymczasem one nie są niczym udowodnione i są ignorowaniem głosów naukowców, którzy inaczej widzą sprawę, którzy pokazują, że noszenie maseczek i zatrzymywanie tych kropelek z wirusem jest gorsze niż przyjmowanie tego wirusa do organizmu, a jednocześnie utrzymywanie odporności pozwalającej go zwalczać.
Pokazują, że lepiej, żeby organizm miał kontakt z tym wirusem, ale jednocześnie miał odporność. Stąd nie można zmuszać do tego, by wszyscy te maski nosili, szczególnie ci zdrowi. Kto zaś jest szczególnie narażony, to tak jak zawsze w okresie chorobowym powinien indywidualnie, w uzgodnieniu ze swoim lekarzem i rodziną, na własną rękę się odizolować, a nie dokonywać tutaj takiej zbiorowej akcji izolowania wszystkich, bo to wielu ludzi pozbawi zdrowia, a nawet życia. Jeszcze bardziej szkodliwe jest paraliżowanie służby zdrowia poprzez czekanie na testy, w wyniku którego wielu ludzi umarło. I to jest niezaprzeczalny fakt. Rzekoma skuteczność obostrzeń lockdownów, testowania na koronawirusa była zaś niesprawdzoną teorią. I zarzucanie tym, którzy na to wskazują, że to oni szerzą teorie spiskowe, jest przejawem starej metody manipulacji stosowanej przez złodzieja, który chcąc odwrócić uwagę od siebie woła najgłośniej: łapaj złodzieja na tego, kto mu torebkę skradzioną wcześniej wyrwał. Nie wierzmy temu, kto ze swej ofiary czyni kata, kto obraca kota ogonem. Nie wierzmy temu, kto próbuje najzwyczajniej w świecie oczernić ludzi uczciwie pokazujących argumenty, zakrzykując je obwinianiem, jakoby głosili oni coś, czego nigdy nie powiedzieli. Na przykład zarzucając im, że negują istnienie wirusa, że negują istnienie chorób. Nie, oni nie negują ani istnienia wirusa, ani istnienia chorób, tylko pokazują, że ani lockdown, ani noszenie masek nie hamuje rozwoju tej choroby, a wręcz przeciwnie, może zaszkodzić. Zaszkodzić nie tylko chorym na tego wirusa, ale i na niespotykaną ilość wielu innych chorób znanych nam od dawna, które w związku z paraliżem służby zdrowia, obniżeniem odporności, w związku ze stresem związanym ze złą sytuacją ekonomiczną, zabiją wielu ludzi, którzy normalnie, bez tych tak zwanych obostrzeń, wyleczyliby się. Podamy tutaj przykłady wielu osób z najbliższych okolic, znajomych, osób z rodziny, które nie zostały obsłużone na proste choroby takie jak wyrostek robaczkowy, rozmaite zakrzepy, zawały. Niektóre z nich umarły, niektóre z nich ledwo co się wyratowały w ostatniej chwili po oczekiwaniu na obsługę ze strony służby zdrowia. Podamy tutaj niezaprzeczalne fakty, jakim jest znaczny wzrost liczby zgonów w porównaniu do poprzednich lat, teraz w październiku, listopadzie, z których zgony sklasyfikowane jako spowodowane COVID-em są w mniejszości.
Okazuje się, że zdecydowana większość tych zgonów, zwiększonej ich ilości, spowodowana jest zupełnie innymi chorobami. Dodać należy, że klasyfikacja zgonów jako covidowe jest wątpliwa, czego przykładem jest klasyfikowanie tych, którzy umarli na inne choroby nieobsłużeni z powodu oczekiwania na testy i paraliżu służby zdrowia. Im też zapisano w karcie zgonu COVID. To poddaje w wątpliwość wiarygodność statystyk opartych na tych testach. I to są argumenty drugiej strony. Nie zaś, jak to się przypisuje tej drugiej stronie kłamliwie i obłudnie, jakoby twierdziła, że nie ma wirusa, że ludzie nie chorują. Nie. Przeciwnicy lockdownu i maseczek nie to czynią swoim głównym argumentem, a wmawianie im tego jest podłą manipulacją. Nie wierzmy moralnym szantażystom. Miejmy swój rozum.
Kto się w opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może: mam obrońcę Boga, nie przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga.